Pożarną i terrory, antyterrorystów, którzy, drodzy Państwo, pilnują. Zobaczcie. O, tak to właśnie wygląda, drodzy Państwo, brygada lotna. E, antyterroryści pilnują. Tak to wygląda.
Dobra, a jakie działania? Co się dzieje? Bo antyterroryści to chyba nie będzie.
Proszę Państwa, nie możecie wchodzić w rejon działania podnośnika, takie są przepisy bezpieczeństwa.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Dobrze, dziękuję.
No, ale co się dzieje tutaj, bo my się nie wytłumaczył, bo ludzie się niepokoją.
Proszę Państwa, rejon działania podnośnika nie możemy wchodzić.
Działania podnośnika to już wiem, ale policji, bo to jest straż, no a co się dzieje?
Ale to proszę pana, będziemy informację, jak będziemy wszystko...
Ale jakie? No panowie, no tutaj są antyterroryści, stoją w tym koszyku.
Proszę pana, na razie, na razie bardzo byśmy prosili, żebyśmy kawałek sobie przesunąć.
Może tam i niebezpieczne ładunki są, albo niebezpieczni terroryści.
To są pana teorie, proszę bardzo.
Co tam się dzieje? Ale ja się pytam, ja jestem dziennikarzem, ja się pytam, tam, tam,
Proszę, cofnijcie się, dobrze? Cofnijmy się do tyłu.
Bezpieczna odległość. Dobrze, dobrze.
To jest rejon działania, jeszcze kawałek.
Samo z wysięgnikiem, także dobrze.
To jest rejon działania podnośnika.
Spokojnie, spokojnie.
Przepisy bezpieczeństwa są takie, że tak jeszcze kawałeczek, dobrze?
Muszę nagrać tylko to, co mówi, to, co mówi. Moment, moment, spokojnie. Zaraz wyjdę.
Proszę pana, to jest rejon działania podnośnika.
Spokojnie.
Bardzo proszę walczyć.
Chcę tylko usłyszeć to, co mówi, dobrze? To, co mówi ten pan.
Ja mogę, bo ja wykonuję,
Dobry, ma pan mikrofon, na pewno pani słyszy.
ale nie taki jak ja. Ja mam na to zezwolenie.
No bo ja wiem, bo mamy inne zawody.
Ja, nie utrudniajmy sobie, naprawdę, te dwa metry.
Odsunąć pan w bezpieczne miejsce, dobrze?
Pan ma, pan ma pracę, my mamy pracę, proszę pana, musimy się zrozumieć.
Ale ja się chcę zapytać, jaką, jaką pracę tutaj panowie wykonują, bo to jest istotne.
Jeszcze kawałeczek do tyłu. Proszę pana, y,
Co panowie tutaj robią? Co się dzieje, że antyterroryści
Do tego do radiowozu.
zabezpieczamy, proszę pana, działania podnośnika. Proszę.
zabezpieczają państwo działania podnośnika?
Tak. Jeszcze dwa metry się
O! Straż pożarna.
Taśma przyszła stąd. Także słuchajcie, udostępniajcie zabezpieczenie tutaj, jak widzicie, brygady lotnej. Są antyterroryści, którzy e, pilnują brygady lotnej, drodzy Państwo. E, siedzą i pilnują. Udostępniajcie, drodzy Państwo, jeżeli chcecie zobaczyć. E, policja też, drodzy Państwo, nadchodzi zaraz. Zaraz, zobaczcie. Zobaczcie, policja przyszła, już zabezpieczenie policji. Jak chcecie, drodzy Państwo, oglądać, to udostępniajcie to dalej, żeby każda osoba, która jest na Facebooku, mogła sobie to oglądać. No już e, przyszły właśnie media. E, Także tu wjazdy, dobrze? O.
Także, jak widzicie, mamy zabezpieczenie policji, które... E, a tam jest...
Karol! Co mówiłeś? Co mówiłeś?
A tam mamy e, antyterrorystów, którzy zabezpieczają brygadę lotną. Kurczę, muszę to ustawić, bo ja nie, nie za bardzo się...
O co chodzi? W ogóle jak można? Przecież siedzą w domu.
Czekajcie, zaraz wam pokażę to z bliska, tylko muszę opanować ten gimbala.
Nic nie robią.
A, czekajcie, zaraz wam pokażę, tylko muszę się zastanowić, jak to ułożyć, żeby pomieścić to w kadrze. O, zobaczcie, mamy zabezpieczającą, pilnujących przez antyterrorystów brygadę lotną. Robią to sobie live'a, jest... Dlatego tutaj są, a nie na, a nie na placu Piłsudskiego, bo tak jak powiedziała brygada, no nie ma Balbiny, to nie ma ich. Tym razem, no, jakiś numer wycięty jest przez, także udostępniajcie, jeżeli się z tym nie zgadzacie. Także zachęcam do udostępnienia.
Nie no panowie, ale panowie zaraz ci
Także udostępniajcie.
Nie można się spotkać z przyjaciółmi, teraz trzeba zgłaszać na policję.
Dawaj, lokalnie.
Zabieracie Wy! No jak nie? No pan mnie wyprasza, z, z mojego miasta mnie pan wyprasza. No wyprasza mnie pan stamtąd, no. To nie jest ograniczone taśmą.
Niespodzianka.
To jeszcze rozumiem, że tam krzyczą coś, no. Ale tu ludzie są w mieszkaniu, otoczyli, sprowadzili straż pożarną. A karetki nie ma? Nie, karetka to jest chyba jakiś Jarek.
Tak.
Niewiarygodne. Boże, nawet lodzia nie ma. Znaczy, bo jak powiedziała, że nie
Trzeba będzie przy się
No.
Który to jest numer? Ja tam wejdę.
Teraz nawet,
Człowieku tam na klatce stoją, kurwa, bo...
nawet mieszkańcy nie wejdą ani nie wyjdą.
Nie.
Taka, tak jakby nakryli jakąś, nie wiem, wojny,
Także udostępniajcie, drodzy Państwo.
Wiadomo, jaką drukarnię wielką.
nie, w czasie wojny, tak, jakąś partyzantkę. Że im nie wstyd tutaj, że tak stoją, naprawdę.
No dlaczego ja nie mogę puścić filmu na, na żywca, ty?
Gratuluję im takiej służby.
Bo i, i mnie lotem pokazuje.
Dlaczego? Możesz, no to, to, to wejdź, wejdź stąd, stąd
To nie wejdzie.
No.
wyjdź jeszcze i tu powinieneś mieć tu, tu.
A, tak, tu.
O.
Co kombinujecie?
Matko, dziękuję ci serdecznie.
Proszę.
Chciałem cię szybko nagrać, no. <laughs> Tak. Ile, ile było?
Także udostępniajcie, drodzy Państwo, jak widzicie, brygada lotna jest tutaj pilnowana przez antyterrorystów. Drodzy Państwo, na podnośniku w koszu sobie stoją i pilnują. Tak, i tam powiem szczerze, jakby ktoś chciał dojść do nich, to akurat też e, są na tym piętrze i pilnują. Także brygada, drodzy Państwo, jest pilnowana na każdym kroku.
Ja go jeździłam bez kasku.
Na placu Piłsudskiego zostały też wymalowane płyty przez nich.
Normalnie, nie?
Także teraz jakby w więzieniu siedzieli pilnowani. Także udostępniajcie, jak się z tym nie zgadzacie.
Jeśli ty sobie przykleisz.
Ale no to nawet takie rowerowe to wystarczy, wiesz.
Właśnie, on jest świetny, bo wiesz, jak widziałam rowerowe, bez tej siatki, mówi, jak jedziesz, wpadnie ci osa czy pszczoła, to, to nic. Jedzie. A ten jest dobry, bo ma siateczkę.
Zaraz wam pokażę resztę, tylko muszę coś jeszcze zrobić. No pewnie, że go nie wpuścili.
Zobaczymy. Ale to powiedzieli, że on nie bardzo chce. Nawet drugi raz nie przyszła.
Ale nie pojedzie.
trzydziestego jedzie.
Ale
Myślisz, że już jej przejdzie?
No,
Z tym, z tą drogą jest nie tak, bo ja już nie wiem.
Dobra, ja już nie robię, bo internetu nie ma.
Jak nie masz internetu? Bo tu jest problem z internetem.
Nie ma żadnych.
Akurat to jest dziura.
Ale tam to też nie jest chodnik.
Ty wiesz, ja ostatnio
Tośkę, też sobie. Bo ja jej przyniosłam, ja jej tej naszej małej, naszej Gosi.
No nie wpuszczą, bo gaz się ulatnia.
Bo jej przyniosłam.
A, gaz się ulatniuje.
Powiedzieli, że gaz się ulatnia, wy się nie boicie?
Dlatego mają okna otwarte!
Serio, mam nagrane.
Bo Gosi dałam buty czterdzieści, ale widzę, że nie chodzi w tych, za małe są.
Gazu tam nie ma? A, to tym bardziej się może ulatniać i niebezpieczne może być, nie?
Ona ma też bardzo spuchnięte te, widziałeś, jakie ma buty szerokie, takie popuchnięte ma zatory jakieś.
No bo, no bo dałam ci.
To ja biorę.
Okej.
Słuchaj, no to zawsze wiem, bo wiesz, zawsze ktoś.
Okay.
Słuchaj, ja ostatnio, ja ostatnio nie chciałam do tego, że ma telefonu swoich dzieci, ja go sobie na pewno zapisałam, a go nie ma.
Dobra. Kasia, ale nie wpuszczą mnie po prostu.
Ale
Nie wpuszczą!
ale kupiłam, słuchaj, mu nie wiem, no to dobra. I kupiłam mu jedne damskie buty. On ma trzydzieści dziewięć i damskie to nie. I Zuzia też ma, to mimo, że ja mówię tak, nawet nie się tak nie na Anglika, to będzie na niego dobre.
No ja też
A on zachwycam, ale oczywiście, oczywiście, no nie to nie to tak wiesz, kupiłam mu dwie pary, bo to i tak
oczywiście.
Nie wiem, bo to jest na żywo, widocznie nie ma takiej opcji, wiesz?
przynajmniej jedną, tak, bo
O.
Internet. Mi się wydaje.
i no i to będzie po lewej stronie.
Kurczę.
To
Co? A, wieniec.
Nie wiem.
Tak.
Jeszcze mam w domu, wiesz co, weszło mnie tam, bo Kaśki ma trzydzieści dziewięć i ma buty takie na futerku i miała wziąć Anka, ale nie wiem, jutro wypchnie, to ja dzisiaj muszę do Gosi wziąć te buty.
A,
Weź się połącz z tym, tym internetem.
Ale na który?
U siebie, włącz, włącz gimbala.
Dobra, ja już nie chcę robić, bo mi zimno.
Jak ona nie będzie chciała, to sobie.
Idziemy już.
Ale ja, ale ja nie chodzi, bo ja wiesz, nie się
Jeszcze poczekaj.
Także słuchajcie, no mamy tutaj brygadę lotną, która jest w domu, jest pilnowana przez e, antyterrorystów. Jak tu widzicie, jeszcze wam pokażę, żebyście zobaczyli. Jak widzicie, antyterroryści, drodzy Państwo, są na, podnoś na podnośniku. Jak widzicie, straży pożarnej pilnują akurat tutaj. Twierdzą, że jest wyciek gazu.
Że nikt e, oczywiście nie może e, wejść do środka budynku. Akurat w to, powiem szczerze, nie wierzę o żadnym gazie. E, także mamy tutaj właśnie brygadę e, lotną.
Ale no ma, ma.
Powiedzieli, że jak nie ma e, e, Balbiny, to i nie ma e, brygady lotnej.
No ma jednego operatora w środku.
Także no, tak to wygląda. Szkoda, że jest tak bardzo mało osób oglądających. No trudno. Ponieważ no, wiele osób nie chce zobaczyć to, co się dzieje. Nie chcecie, drodzy Państwo, udostępniać po, po grupach. To już powiem szczerze, to już od Was zależy, czy Wy chcecie pokazywać prawdę, czy Wy tą prawdę chcecie udostępniać. Pamiętajcie, że to nie ma telewizji żadnej publicznej, która przyjdzie z kamerą, stanie, e, będzie pokazywać e, brygadę lotną, która jest w budynku. E, to jest właśnie też dziwne, bo e, jak to się mówi, pilnowani przez antyterrorystów. Słuchajcie, antyterroryści do, do powiem wam do, do czego? Do czego, drodzy Państwo, anty, antyterroryści są potrzebni? Do rozbicia a, grupy, która jest, e, która zajmuje się przestępstwami różnymi e, na co dzień. Do tego służy, e, do tego właśnie służy antyterroryści, żeby rozbić jakąś mafię, e, czy ludzi, którzy zajmują się różnymi działań, e, różnymi przestępstwami swoimi. Do tego, drodzy Państwo, chyba służy e, antyterroryści, a nie do pilnowania ludzi, którzy żadnego e, po prostu nie popełnili przestępstwa. E, to dla mnie troszkę to dziwne, że dostali rozkaz, bo antyterroryści, drodzy Państwo, powinni być teraz na przykład rozbijać jakąś grupę, e, która zajmuje się różnymi rzeczami, które e, łamią, nie będę już tego wymieniać, ale moim zdaniem antyterroryści powinni zajmować się e, swoją pracą, a nie pilnowanie zwykłych obywateli, którzy zawsze przychodzą na miesięcznicę, krzycząc Balbina, Balbina, e, gdzie jest ten raport, gdzie jest ten wrak. No ale widzicie, no, nie ma żadnego wycieku gazu, tylko to jest po prostu po to wymyślone, aby e, nie można było po prostu dojść do, e, do brygady lotnej. No jest tylko po to to wymyślone, że niby, niby, niby wyciek jakiegoś gazu. A tak naprawdę żadnego wyciek gazu nie ma. Pilnują tylko wyłącznie brygady lotnej, która chodzi swoimi ścieżkami. Oni nigdy nie informują o e, swoim jakby działaniami, które po prostu podejmują. Tak jest moje zdanie.
A, okej, ja nie pan. Ja nade nie nie
No. Chodź. No jak widzicie, jak widzicie, antyterroryści, drodzy Państwo, zjeżdżają na dół i już zostają właśnie opuszczeni z podnośnika. Już, drodzy Państwo, nie pilnują brygady lotnej. Tak to wygląda, zjeżdżają na dół. Dostali po prostu rozkaz a, pilnowania ludzi, którzy zawsze przychodzą na miesięcznicę, krzycząc: Balbina, Balbina, gdzie jest ten wrak? A, do prezesa, do Jarka Żoliborza. Także no, popilnowali, popilnowali i zjechali na dół. Także słuchajcie, no, gdybyście udostępniali to dalej, bo Telewizja Obywatelska zawsze pokazuje to, co jest najważniejsze, czyli pokazuje wam prawdę. Jest zawsze tam, gdzie coś się dzieje, nigdy niczego nie ukrywa. Już powiem szczerze, e, wolnych mediów już naprawdę tylko jest garstka ludzi, którzy chcą Państwu pokazać na bieżąco e, tą sytuację, którą e, jest na miejscu. Tylko wystarczy, że, że wy udostępnicie to dalej, pokażecie to wiel- większe grono ludzi. Zapraszam też do polubienia e, Telewizji Obywatelskiej, też zapraszam do wsparcia Telewizji Obywatelskiej, bo dzięki tym, że wy to wspieracie, a ja jestem na ulicy, staram się pokazywać to, co jest najważniejsze, czyli tego, czego nie pokażą telewizję publiczną. A telewizji publicznej to nie interesuje, że jakaś tam brygada lotna przychodzi, rozrabia, um, czy coś w tym stylu. Także no, bardzo bym też prosił o, o, jakąś, o jakieś wsparcie też. Jeżeli będziecie udostępniać tą, tą relację dalej, to z tych udostępnianie tych relacji oczywiście e, będą reklamy lecieć. Mam nadzieję, że będę mógł zarobić z tej miesięcznicy chociaż te parę złotych, żeby można po prostu było opłacić internet, zapłacić za, za telefon, za internet, bo to wszystko kosztuje, ale jestem, drodzy Państwo, dla Was i nigdy niczego nie ukrywam, niczego nie manipuluję. Staram się pokazywać te najważniejsze rzeczy, takie, które uważam, że każdy powinien to zobaczyć.
Pomimo, że to jest internet, to jest Facebook, oczywiście ta relacja też trafi na YouTube'a, bo to też większe grono ludzi też musi to zobaczyć, że jest Brygada Lotna, jest pilnowana przez antyterrorystów. Moim zdaniem antyterroryści powinni być wykorzystywane tylko wyłącznie do łapania przestępstw, przestępców, którzy łamią prawo, do rozbijania grup przestępczych, a nie do pilnowania Brygady Lotnej, bo Brygada Lotna nie jest jakąś tam grupą przestępczą, tylko to są aktywiści, którzy wykonują jakieś pewne zadania. Ja wiem, że może Państwu to się nie podoba w jakiś sposób, ale to są aktywiści. Aktywiści, którzy nie boją się złamać prawa, nie boją się, bo mają swoich tam adwokatów, którzy zostaną po prostu wybronieni. Wiem to z własnego doświadczenia, jak obywatele R P też po prostu protestują. I to protestują, drodzy Państwo, w naszej sprawie, w naszej sprawie, aby ochronić czy pomóc w dobrej, słusznej sprawie. Więc to są aktywiści, którzy naprawdę robią e, kawał dobrej roboty, drodzy Państwo. A policja, drodzy Państwo, powinna teraz łapać przestępców, przestępców, drodzy Państwo, niż zbierać się, e, zabezpieczać takimi siłami, jak i Jarek Żoliborza. I powiem tak, słuchajcie, pół Warszawy jest tylko blokowane po to, aby mieszkańcy nie mogli się normalnie, drodzy Państwo, poruszać się w pobliżu Pałacu Prezydenckiego, Krakowskiego Przedmieścia, Placu Piłsudskiego. Ludzie, którzy mieszkają, muszą chodzić naokoło. Ludzie, którzy pracują, muszą chodzić naokoło. Dzieci, które się uczą, muszą chodzić naokoło. To ich, to nikogo, to nikogo, nikogo to nie interesuje.
Śmieją się.
A policja wykonuje e, rozkazy e, tej władzy i tak to będzie wyglądać, więc mówię szczerze, no jeżeli ja bym chciał normalnie przejść sobie przez plac Piłsudskiego, to ja nie przejdę, bo jest normalnie wygrodzone, muszę przejść naokoło, bo tak, bo tak dostaję rozkaz, więc nie podoba mi się to. Wy się pytacie, kiedy to wszystko się skończy? Skończy się wszystko to, kiedy, kiedy minie władza. A kiedy minie władza, to wstyd zostanie.
Dobrze, słuchajcie, ja będę pomału już tu kończył tą relację i może już powiem szczerze, zakończę tą relację z tego miejsca, gdzie antyterroryści pilnowali brygadę lotną, a ja was zachęcam do wsparcia, do wsparcia, drodzy Państwo, tej relacji, do udostępnienia dalej. Mam nadzieję, że zobaczyliście te najważniejsze rzeczy, bo naprawdę jest mało ludzi, mało mediów, które chcą dla Państwa wyjść, pokazać, nawet jeśli jest zimno, jest mróz, czy pada deszcz, czy pada śnieg, czy jest burza, czy nie wiadomo co się dzieje. My jesteśmy, drodzy Państwo, na posterunku, po to, żeby dla Was zbierać te najważniejsze rzeczy i pozdrawiam tak wszystkich e, fanów telewizji, bo naprawdę robicie kawał dobrej roboty, że wy to, wy to udostępniacie, pokazujecie to dalej, że się z tym nie zgadzacie. Naprawdę udostępniajcie, bo media nie będą po prostu e, chodzić tam. Oni nie pokażą wam to w telewizjach publicznych. Nie wyjdzie telewizja T V Info, nie pokaże wam tego. Oczywiście wszystko będzie zmanipulowane, wyciągnięte najgorsze brudy, bo przecież oczywiście telewizja publiczna dostała, zwana T V P U Ż, dostała kolejne pieniądze na wyciąganie najgorszych brudów. Drodzy Państwo, a ja was pozdrawiam serdecznie stąd, kończę relację i już mnie nie ma. Widzimy się na, kole-, na kolejnej relacji, a jak coś się będzie działo ciekawego, na pewno wrócę do Państwa, na pewno Wam to pokażę. Także dzięki, że to naprawdę robicie. Jesteście super ludźmi i pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się.